Murom, zęby krat, zerwij kajdany, wołam.
Przeddzień naszej sto piątej rocznicy Zaślubin Polski z Morzem w Pucku przygotowaliśmy dla Państwa piękne wydarzenie artystyczne, gdzie będzie pięknie wybrzmiewała muzyka, śpiew, ale również wiele słów padnie związanych, dotyczących tego wydarzenia, które miało miejsce dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Kocham ją, te tłumy, które cicho klną, ten pijak, który mruczy coś przez sen, że póki my żyjemy, ona żyje też.
Nasz pucczanin rodem Mariusz Jeka zaprosił swoich kolegów, przyjaciół artystycznych z całej Polski, żeby tutaj nam zagrali i zaśpiewali. Ja jestem pewna, że to będzie wspaniałe wydarzenie pod tytułem Tango Wolności. Będą i rytmy tanga, i inne rytmy, utwory, które znamy, których nie znamy. Będzie ważne też słowo.
Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś.
Wolności moja, ty Wiktorio, o Wiktorio ma.
Także liczę na wiele ciepłych wrażeń i na to, że będzie to też powód do refleksji i do jeszcze większego poczucia dumy z tego, co się wydarzyło sto pięć lat temu w Pucku.
A mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg.